Nie wiem, już raczej chyba nie przeżyję. Pęcherz i... Jest ładna ryba. Siema. U mnie już lekkie wkurzenie. Stały się dwie rzeczy. Zapomniałem o karcie pamięci do drona, także już sobie polatam. I druga rzecz, urwałem uchwyt do GoPro. Nie mam ze sobą zapasowego oczywiście, no bo nie brałem, bo przecież nic się nie może wydarzyć. I teraz tylko kąt w dół. Nie wiem, czy w ogóle jest sens tym nagrywać. No ale już się nie wrócę. 50 km to jest kawał drogi. Trudno, aby ryby mi to wynagrodziły. Oby tak było. Tylko porzucałem na gumy, ale nic nie brało. Teraz mi się tutaj pokazała ryba przy samym brzegu. Także zmieniam na blaszkę. Postaram się przy samym brzegu sprawdzić, czy nie ma ryby. Jak się brania pojawią, to może wtedy będę szukał jakichś innych przynęt. Na razie spróbuję zlokalizować rybę. Czy jest w toni, czy przy dnie. A później będę szukał przynęt odpowiednich. Jeszcze w tym miejscu nigdy nie łowiłem, także nie wiem, na jakich głębokościach ryba jest. Jest ładna ryba.
O popatrz. Tego się nie spodziewałem tutaj. Takiej ryby. Nigdy w życiu. Ale idzie, zobacz. Tego się nie spodziewałem. No ale brosmy to ja się tu nie spodziewałem. Silna niesamowicie ryba. Oby to nie zwiastowało samego tego gatunku ryby, że nie będzie nic innego. No, właśnie montuję drugą wędkę na grunt. Jest i dorszyk.
Świeżo upolowanego kraba w pysku ma. I to nie jednego. O jebany. Jeden, drugi. <laughs> Trzy. I jeszcze moją makrelę. <laughs> Jeden. Gdzieś tu jeszcze jeden spadł. O, tu jest drugi. I gdzieś jeszcze był trzeci, ale już normalnie w tym piasku mi giną. Ale strasznie łapczywe są. Jakie piękne kolory. Ciekawe, jakbym takiego na haka założył. Czy by wziął? Ten to jeszcze żyje. No jasne, rusza się. Tego to już zmieliło. Stracił odnóżki, ale ten to żyje.